Dostałam tak świetne pytanie od mojej podopiecznej, pozdrawiam Ciebie, Natalia, to jest to, że właśnie powiedziała Kaja, jesteś już w miejscu, w którym naprawdę czujesz się usatysfakcjonowana i zarabiasz pieniądze, i podróżujesz, i cały czas jest u Ciebie ten rozwój. Dlaczego Ty dalej działasz w marketingu? Jak to u Ciebie wygląda? Dlaczego w ogóle się tym zajmujesz, jak jednak tutaj jesteś zadowolona ze swojego życia? Ja powiedziałam tak, Natalia, ja wygrałam w życiu. Ja czuję, że ja już wygrałam. Jestem w swoim mieszkaniu, wyspałam się dzisiaj, nawet zrobiłam swoją poranną rutynę. E, też przede wszystkim moje inwestycje już mi zrobiły dniówkę, na którą musiałabym kiedyś pracować kilka dni w sklepie monopolowym, ale mówię, okej, co z tego, że ja wygrałam? Jeżeli na tym świecie jest jeszcze mnóstwo, mnóstwo takich Kai jak ja, które są właśnie w tej sytuacji, w której ja byłam dwa i pół roku temu. Kiedy to ja
Zajmowałam wtedy pieniędzmi, kiedy to ja przede wszystkim nie wiedziałam, co mogę ze sobą zrobić, jak mogę sobie pomóc i właśnie wte, dlatego robię marketing. Cały czas pokazuję się w social mediach, bo dla mnie największą po prostu motywacją, a przede wszystkim nawet nie motywacją, ale takim moim celem jest to, żeby pomóc jak największą po prostu ilości osób, stać się niezależnym, stać się w końcu szczęśliwym.